Dobry wieczór, tutaj Ela Gawin. No to jest nagranie na mój serwer Discorda, Gang Eli Gawin, fanklub Eli Gawin. Dzisiaj mamy czwartek, trzydziestego października dwa tysiące dwudziesty piąty rok, godzina dwudziesta druga trzydzieści cztery. Także starego czasu, godzina dwudziesta trzecia trzydzieści cztery, także starego czasu jakby przed północą, także taka typowa pora dla mnie do jakiejś aktywności internetowej. Moi drodzy, dzisiaj różne rzeczy załatwiałam poza domem, można powiedzieć, że pracowałam w terenie. Wróciłam niedawno do domu i już nie planuję udzielać się na Discordzie ani nigdzie w internecie. Obejrzę sobie film tutaj na C D A, może nawet dwa, coś może jeszcze zjem, może coś będę piła, ale nie alkohol i pójdę spać. Przygotowałam sobie taki film do obejrzenia, Geniusz z dwa tysiące szesnastego roku z Nicole Kidman, Colin, Colinem Firth i Jude Lawem, takimi aktorami. Może to będzie ciekawe. Natomiast wczoraj oglądałam film Głęboka woda z Benem Affleckiem. Też mi się podobał. Dwa dni temu też film z Nicole Kidman, z tym, że nie pamiętam teraz tytułu. A jak wyjdę tutaj z programu Discord, w którym nagrywam to nagranie, tą wiadomość dla Was, to zamknie mi się nagranie, także nie mogę, nie mogę tego filmu sprawdzić. A nie chce mi się, prawdę mówiąc, szukać na komputerze. Ale podam Wam tutaj w social media listę filmów, które ostatnio obejrzałam. Widziałam też film Projektantka, taki dosyć ciekawy. Ze dwa nowe filmy z Jasonem Stathamem obejrzałam. To znaczy nie nowe w sensie produkcji, tylko nowe dla mnie. Z tym, że muszę też trochę na tym Netflixie też grzebać, bo płacę za tego Netflixa miesięcznie dziewięćdziesiąt siedem złotych, a praktycznie w ogóle z niego nie korzystam. Poza tym, że mam tam kilka profili i udostępniam go córce, bratu oraz koledze, który przychodzi w charakterze ochroniarza na moje live. On sobie tam ogląda tam na Netflixie moje filmy, także z tego powodu dla tych osób to opłacam. Moi drodzy, coś jestem jakaś senna, zmęczona, nic mi się nie chce. Jakaś taka smutna jestem, głowa mnie boli, martwię się. Nie wiem, co to będzie. Jutro piątek, trzydziestego pierwszego października, tak zwany Halloween, ale powiem Wam, że ja się nie wybieram nigdzie. Nie pójdę jednak do rynku krakowskiego, bo tam na pewno by mnie ktoś rozpoznał. Warto by było mieć przy sobie jakieś reklamówki, może trzeba byłoby się sfotografować z różnymi osobami. Prawdę mówiąc, nie mam siły jutro nigdzie iść w nocy. Natomiast w ciągu dnia to właśnie wybiorę się do drukarni i do laboratorium fotograficznego, bo sobie chcę dodrukować zdjęć. Popracuję trochę na komputerze.
Znowu muszę jechać na pocztę, bo przyszły, dzisiaj mnie nie było dosyć długo w domu i przyszły dwa zawiadomienia o listach poleconych, nie wiem co to, nie wiem co to może przyjść, więc po prostu mm, pojadę. No trzeba by kupić może jutro coś do jedzenia właśnie na ten weekend. To chyba się wybiorę do Lewiatana tutaj w okolicy. Ewentualnie może z kolegą, tym moim ochroniarzem z live'u, przejadę się do Biedronki na zakupy. To zobaczymy, jak to będzie. No i co jeszcze? Na razie nie planuję podium żadnej głosówki z tych powodów, o których wspominałam. Odpoczywam sobie od hejtu. Muszę się jakoś zregenerować psychicznie przede wszystkim. I, i co dalej? I, no i na razie nie planuję również żadnego live'u na platformie Kick przez ten weekend, w związku z tym, że to jest taki weekend zaduszny. Nie za bardzo wypada imprezować, puszczać muzykę, tańczyć. Musiałabym siedzieć, wypowiadać się na te tematy związane ze świętem wszystkich, wszystkich świętych, świętem zmarłych, <clears throat> zaduszkami, a nie jestem pewna, czy, czy na ten temat chcę się wypowiadać, bo znowu będzie mi smutno. Także macie fajrant, że tak powiem. Możecie sobie odpocząć ode mnie do końca tygodnia i też Wam radzę, pooglądajcie sobie telewizję. Nie oglądajcie żadnych innych twórców internetowych, nie zdradzajcie mnie. Słuchajcie, ja trochę rzadziej będę robić te moje występy na żywo. Dzisiaj tak rozmawiałam przez telefon z jednym z moich administratorów Kultem i właśnie wspominałam mu, że to już od dłuższego czasu te live'y są dla mnie takim obciążeniem, przede wszystkim psychicznym, ale wiąże się z tym też złe samopoczucie fizyczne. I opowiadałam właśnie Kultowi, jak to było, gdy jeździłam na wakacje nad Morze Bałtyckie czy w Tatry. No i powiem Wam, że w ciągu dnia, wiadomo, na wakacjach dużo się robi, wychodzi się na wycieczki, latem pływamy, spacerujemy, chodzimy po sklepach, po różnych restauracjach, zimą jeszcze uprawiamy jakieś sporty zimowe i powiem Wam, że zmuszałam się w pewnym sensie do, do tych live'ów, a to było naprawdę ogromnym wysiłkiem, bo często po prostu byłam zmęczona po plaży, po, po słońcu, po upale i y, miałam ochotę tak naprawdę sobie wrócić do domu, obejrzeć film, odpocząć. Natomiast ja w ciągu dnia nagrywałam filmy, w nocy je montowałam, publikowałam i robiłam live'y regularnie, tam ze dwa razy w tygodniu co najmniej, różne jakieś inne nagrania, wpisy. No, straciłam ten kanał na YouTube i wszystko zniknęło. I live'y, i filmy, nic nie ma.
Też właśnie rozmawiałam z Kultem o tym, że trochę nie jestem zadowolona z tej platformy Kick, bo tam te live'y nie są zapisywane, a też nie mam czasu i siły ciągle pobierać live'y i przegrywać w inne miejsca, bo no jest to jednak praca, parę razy tak można zrobić, kilkanaście razy czy kilkadziesiąt, ale nie w nieskończoność. Także lepsza by była taka platforma, która jednak te live'y zapisuje, archiwizuje i żeby można było sobie tam ustawić, jeżeli wyjdzie dobry live, to sobie puszczam jako publiczny, jeżeli wyjdzie gorzej, to na przykład jako dla osób wspierających, jakiś nieudany, to sobie można ukryć jako prywatny. No tak można robić na YouTube, a na innych kanałach to jest problem. Na Kiku po miesiącu te live'y są usuwane, natomiast na Instagramie chyba w ogóle nie są zapisywane, podobnie jak na TikToku. I szkoda, bo to jest jednak wysiłek, jakieś przygotowania, a to się wszystko w ogóle nie zapisuje. Natomiast tam gdzieś mi się zapisywało na YouTube, to i tak nie mam, bo straciłam kanał nie z mojej winy rok temu. O ile filmy miałam pokopiowane wszystkie i w wersji surowej zmontowanej, to niestety live'ów nie pobierałam. No właśnie z tego powodu, że duża objętość, duża ilość megabajtów, gigabajtów i dużo pracy z, z tym związanych. Słuchajcie, tutaj to święto Wszystkich Świętych spędzam w Krakowie, z tym, że raczej będę rzadko w domu, bo planuję różne spotkania rodzinne, wyjazdy za miasto. Także nie przychodźcie do mnie pod dom, nie szukajcie mnie, bo rzadko w domu bywam. Nawet nie zawsze nocuję w swoim mieszkaniu. Także po prostu może być problem z tym. No w każdym razie będę zaglądać tutaj na tego naszego Discorda i coś tam sobie pisać, może też w internecie, jak również postaram się zrobić jakieś zdjęcia, może jakieś filmy, napiszę jakieś mądre teksty. No cóż, no to po prostu tylko zajmę się tym oglądaniem filmów. Zapalę sobie papierosa i no i chciałabym pójść spać o jakiejś normalnej porze, bo wczoraj, właściwie już dzisiaj przebudziłam się w nocy, coś tam nagrywałam dla was, potem poszłam spać i słuchajcie, ledwo się dobudziłam w ogóle w ciągu dnia. Miałam tam różne rzeczy zaplanowane wczesnym popołudniem, to miałam ochotę tak naprawdę to wszystko odwołać, ale się nie dało. No ale z drugiej strony dobrze, bo załatwiłam różne sprawy, które sobie zaplanowałam. Byłam w sklepie, poza tym byłam w Pepco, pokupiłam jakieś, jakieś drobiazgi.
Byłam w chińskiej knajpce z kolegą na kolacji, z tym, że nie robiłam żadnych zdjęć, ani tam tych dań, które zamawialiśmy, ani nic z nim, bo nie chciałam, żeby miał jakiś dyskomfort, że ja tam coś fotografuję. Bo mógłby się bać, że robię zdjęcia jedzenia, a że jemu też zrobię. Wiecie, jak jest, wiecie, jak to wygląda. Nie każdy chce być w tym internecie, także... A teraz żałuję, bo bym wam pokazała. No ale jakoś, jakoś nie zrobiłam jednak tych zdjęć, więc nie mam. Mam, mam tylko zdjęcia z wczorajszego obiadu, jak smażyłam tosty, to wam jeszcze pokażę. <laughs> Zdjęcia z tostami, moje portretowe. No i cóż, nie wiem, jakaś taka jestem smutna. Jakieś takie mam stany takiego o małym nasileniu lęku przed przyszłością, codziennością. Już nie mam do tego wszystkiego siły, do tych obowiązków, do tych spraw. Życie jest jednak czasami skomplikowane. Tak na dobrą sprawę to ciężko jest nawet czasami przeżyć każdy dzień, utrzymać się przy życiu, w sensie posprzątać, przygotować sobie jakieś stanowisko do pracy, do nauki, zrobić zakupy, przygotować posiłki, umyć się, pozałatwiać jakieś drobne sprawy. To już jest trudne. A co dopiero jeszcze chodzenie do pracy, do szkoły, załatwianie różnych spraw. Słuchajcie, życie to jest jednak takie niewolnictwo. Cały czas musimy coś robić. I to jest naprawdę trudne. Nie wiem, jak wy to odczuwacie. Ja zaczynam się trochę męczyć tą ilością różnych swoich obowiązków. Dlatego się staram, prawdę mówiąc, nie brać za dużo na siebie, odpoczywać sobie. No i w związku z tym zaplanowałam sobie, że teraz ten piątek, sobota, niedziela to, to tak na, na luzie przeżyję te dni. Słuchajcie, na pewno się będę odzywać. Dzisiaj byłam na balkonie, teraz niedawno wieczorem. Ładne niebo, takie białe obłoczki, księżyca nie widać, ale zapowiada się ładny dzień, także muszę sprawdzić prognozę pogody, chyba będzie ładna pogoda. Wczoraj to mnie taka miła, przedwczoraj właściwie sytuacja spotkała, bo jak wieczorem wróciłam do domu, to zastałam przed drzwiami taki duży bukiet kwiatów i list, bardzo to było miłe, bo byli widzowie pod moim domem, nie zastali mnie. Powiedziałam im, że jestem kawałek dalej, w mieszkaniu moich rodziców. Podeszli tam i jeszcze mi kupili po drodze bombonierkę z czekoladkami, bardzo miłe to było.
O właśnie, może sobie te czekoladki otworzę do tego filmu. Chociaż prawdę mówiąc, to wolałabym wiśnie w czekoladzie sobie zjeść, no ale co zrobić? Słuchajcie, no ale dobrej czekoladki, nie? Żebym tylko nie przytyła, bo nie chcę być gruba, wiecie jak jest. Trzeba ładnie się prezentować na tych live'ach w body koronkowym albo w jakichś majteczkach. Także muszę tutaj uważać, żeby nie przytyć, a raczej, a raczej bym chciała troszkę schudnąć. No i na pewno bym chciała ćwiczyć więcej, żeby mieć jakieś ładne mięśnie, takie wyrzeźbione ciało. No ale z tym to, żeby mięśnie mieć jakiś fajny kaloryfer na brzuchu, to trzeba dużo ćwiczyć, nie? To tyle nie mam siły chyba. Może jeżdżenie na rowerze jakoś mi pomoże. Słuchajcie, jeżeli też macie podobne samopoczucie jak ja, czujecie się zmęczeni trochę pracą, szkołą, to sobie też, słuchajcie, odpocznijcie i nie ma się co przemęczać. Człowiek ma prawo do jakiegoś relaksu, odpoczynku. Tak nas od dziecka przygotowują, tresują na niewolników, żebyśmy ciągle mieli siłę coś robić, ale musimy po prostu sami dbać o siebie, żeby też trochę wytchnienia znaleźć każdego dnia w codziennej chwili. Bardzo zazdroszczę osobom, które wyjeżdżają gdzieś na Wszystkich Świętych do rodziny, w jakieś ładne, malownicze miejsca. No ja niestety nigdzie nie jadę, ale może jeszcze gdzieś kiedyś wyjadę, mam nadzieję. Słuchajcie, no to pozdrawiam Was serdecznie. Właściwie nic ciekawego nie powiedziałam. Dzisiaj się trochę denerwowałam, prawdę mówiąc, bo miałam spotkanie z takim znajomym, który montuje, instaluje mi różne rzeczy. Takim jest technicznym pracownikiem, ma firmę taką budowlaną, remontową. No i on mi tam coś instalował, wiercił, coś mi tutaj montował. Nie, nie mogę Wam powiedzieć co, bo to jest tajemnica. No i nie będę zmyślać, że mi Pawlacz montował, bo tak nie było. Chociaż właśnie rozmawialiśmy o tym, żeby mi nie pomógł też takie pawlacze sobie zrobić. Bo wydaje mi się, że on by chyba mi to drogo zrobił, także muszę szukać kogoś innego do pomocy, bo potrzebuję takie pawlacze pod sufitem, żeby sobie chować różne rzeczy, żeby właśnie wysprzątać to mieszkanie, żeby za dużo rzeczy nie leżało na wierzchu, bo to potem źle wygląda.
No i byłam właśnie, spotkałam się z tym znajomym, najpierw pojechaliśmy do sklepu, potem pojechaliśmy właśnie do chińskiej restauracji. Ja go zaprosiłam w zamian za to, że on mi pomaga w różnych rzeczach, zapłaciłam za naszą kolację i potem pojechaliśmy do mnie tam właśnie takie robić instalacje. No i y, denerwowałam się bardzo, bo to taki przystojny mężczyzna, ale ja, y, ja nie jestem zainteresowana za bardzo z nim, żeby coś tam z nim flirtować, czy nie wiem, całować się, czy jakiś seks uprawiać. Natomiast on, y, jestem pewna, że tak, bo tak mi daje do zrozumienia cały czas. No i on właśnie mi ciągle mówi, że mi tu coś zrobi, zainstaluje, że nie muszę płacić albo symbolicznie i tak dalej, i tak dalej. No ale chciałby w zamian jakiś chyba romans mieć. A ja się nim nie interesuję, bo on mi się właśnie w zasadzie nie podoba. Poza tym jesteśmy z innych światów, nie mamy o czym rozmawiać. I jeszcze w dodatku on jest w związku z jakąś kobietą, z którą mieszka. To, to jeszcze tym bardziej taka niezręczna sytuacja. No i strasznie się denerwowałam tym spotkaniem, bo nie wiedziałam, jak ja z tego wybrnę, co ja mam zrobić, no nie? Bo nie chcę tracić współpracownika. No i nie chciałam być po prostu w niezręcznej sytuacji. Nie mogłam mu powiedzieć wprost, tak jak wam teraz, co myślę, co czuję, że tam nie jestem zainteresowana, żeby iść z nim do łóżka na przykład. I nie wiedziałam po prostu, co ja, co ja zrobię. No, ale nie było tak źle. Trzymałam się trochę na dystans. Poinstalował mi to, co potrzebowałam. No tylko dużo czasu to wszystko zajęło, chyba ze cztery godziny. Sklep, knajpka i te instalacje. I, i wróciłam właśnie taka zmęczona trochę. No ciężkie, ciężkie są te relacje z ludźmi. W ogóle też powiem wam, dużo dostaję takich różnych wiadomości i przez S M S, i na Messengerze, i na WhatsAppie, i tam różnymi drogami od różnych chłopaków, mężczyzn, którzy mi jakieś propozycje seksualne, słuchajcie, wysyłają. Ale ja na to, ja na coś takiego w ogóle nie odpisuję. No bo tak, po pierwsze to mogą być po prostu hejterzy, którzy robią sobie ze mnie jaja i będą się cieszyć, że ja tam coś odpiszę, wyślij mi swoje zdjęcie, a kim jesteś, czym się zajmujesz? I potem taki hejter powie, a dziwka, umawia się przez internet, a to szmata. No i potem wyśle mi jakieś zdjęcie kradzione z internetu, jakieś czyjeś albo kolegi.
Ja potem odpiszę, a że przy, jesteś przystojny, napisz, czym się zajmujesz, czy masz jakąś stronę na Facebooku, jakieś profile w social media, bo ja z reguły staram się to zweryfikować. No to oczywiście oni, tacy ludzie nie chcą w ogóle podawać tego, bo jak podają, podadzą, pokażą jakieś nie swoje zdjęcia, to jakbym napisała tam, dajmy na to na Facebooku czy w innym miejscu, no to odpisze zupełnie inna osoba. Więc przeważnie nie chcą podawać tych, tych profili. Z reguły odpisuję komuś, żeby mi tam wysłał swoje zdjęcia, napisał, czym się zajmuje, kim jest, co robi na co dzień, skąd jest. A potem w drugiej wiadomości piszę, żeby mi podał jakieś profile w social media albo strony W W W. No a jak nie ma, no to już się nie kontaktuję. A czasami od razu piszę z góry, że od razu z góry, a zawsze prędzej czy później, że no niestety ja nie mam czasu na jakieś umawianie się przez internet, na jakieś randki. No nie mam czasu i nie mam ochoty, bo to jest prawda. Bo ja nie wierzę w skuteczność takich spotkań. Wolę kogoś poznać na żywo. Od razu wiem, kim ktoś jest, jak wygląda, czym się zajmuje, czy jest, czy ja się komuś podobam, czy nie i już jest wszystko wiadome. Natomiast jakieś takie pisanie przez internet do ludzi. Słuchajcie, nie idźcie w to, dziewczyny, bo to jest ślepa uliczka. To jest głupi po, po prostu sposób na y, zawieranie y, znajomości. Ale jak ktoś jest cierpliwy i jeszcze ma szczęście, no to myślę, że jest szansa kogoś poznać. Słuchajcie, ktoś wczoraj nad ranem pisał, że, że Marek, ten chłopak, z którym się spotykałam, twórca internetowy, Marek Łangowski, jakąś nową dziewczynę ma. Nie wiem, czy to ktoś napisał, żeby mnie zdenerwować, czy, czy faktycznie kogoś znalazł, czy może on to wymyśla, żeby ta hejterka, która go podrywała, była zazdrosna. No trudno mi powiedzieć, ale słuchajcie, no jest to możliwe, że jakąś dziewczynę poznał, bo on, zwróćcie uwagę, przez ostatnie miesiące bardzo dużo na tym TikToku występuje, no i się stara, robi z siebie takiego influencera. Także jak to się mówi, siedział, siedział i wysiedział <laughs> jajka w kurniku. Znaczy, że śmieję się. No, siedział na tym TikToku, robił te live'y, no i ktoś mu tam wpadł w sidła. Jakaś dziewczyna. No ale pewnie po paru spotkaniach, jak się zorientuje, z kim ma do czynienia, to zniknie tak szybko, jak się szybko pojawiła. I właśnie też sobie pomyślałam, bo Marek bardzo dużo na tych live'ach, dosyć często na mój temat różne rzeczy mówił. Także słuchajcie, dalej jest tak, jak kiedyś było, że on wykorzystywał moją osobę, to, że się nim interesowałam dawniej, żeby podrywać jakieś dziewczyny w internecie i to mu się udawało. I w dalszym ciągu wykorzystuje mnie, że ja go chciałam, spotykałam się z nim, Dalej wykorzystuje mnie do podrywania kobiet. No bo on robi to w ten sposób, o zobaczcie, tutaj taka influencerka znana, ładna, atrakcyjna, mądra, mówię o sobie oczywiście, <laughs> interesowała się mną, zakochała się we mnie, a ja ją jeszcze w dodatku zostawiłem. Także patrzcie, jaki ja jestem macho. No i jakbyście chciały być, jakbyście były chętne, żeby mnie poznać, to piszcie dziewczyny C V, wysyłajcie zdjęcia, życiorysy, ja rozpatrzę wasze podania i najciekawszą ym, suczkę sobie wybiorę i się, i się z nią spotkam. <laughs> Także Marek jest bardzo podstępny. Ja się też muszę przypieprzyć do jakiegoś znanego influencera. Najpierw go uwiodę, potem go rzucę, a potem będę się reklamować. Po-, znajdźcie mi kogoś. Ewentualnie go poderwę. Jak będzie fajny, to go nie będę rzucać, bo po co mam rzucać? Będziemy sobie nagrywać. Znajdźcie mi kogoś ciekawego. Mam tu różnych mężczyzn wokół siebie, ale jakoś tak bez jakiejś namiętności. Nic nie iskrzy. Fajnie by się było zakochać tak naprawdę. Chciałabym znowu poczuć te emocje, tą zazdrość, tą radość ze spotkań, taką ekscytację, podniecenie. A, a teraz to tak się spotykam z chłopakami, z mężczyznami na zimno. Właściwie się zmuszam z nudów. Nie wiem, dlaczego tak jest. Widocznie po prostu ci faceci nie, nie są ciekawi. Słuchajcie, no to dobrze, no to właściwie tyle takich moich tutaj spostrzeżeń. Kończę w takiej sytuacji to nagranie. Życzę Wam miłego wieczoru, spokojnej nocy i jutro Was znowu będę informować, co robię, ale nic nie będę robić ciekawego, więc po prostu się Wam nagram, że nic nie robiłam. Ale może się coś wydarzy. No, policji nie spotkałam, dzięki Bogu. Żadnego wypadku jakiegoś złego nie miałam, nic mi się nie stało. Także jakoś dzień minął. Myślę, że fajnie. Dobrze, to włożę okulary. dwadzieścia osiem minut, fajnie, no to nie za długo, da się wysłuchać. Godzina dwudziesta trzecia dwie. Pozdrawiam serdecznie, idę sobie zapalić papierosa i puszczę sobie właśnie ten filmik. I może sobie dobiorę się do czekoladek od widzów.
Pozdrawiam serdecznie, całuję Was i do jutra, gangusie. Dobranoc. Jesteście kochani, pa. Słuchajcie, moi drodzy, no po prostu nie mam ochoty na te live'y i na te podia, no bo tak. Ludzie mnie wyzywają w donatach albo w tych komentarzach. Dowiaduję się, że jestem głupia, stara, niewykształcona, nie znam się na niczym, z ubeckiej rodziny, rodzice złodzieje, jakieś epitety na temat mojej córki, na temat mojej pracy, groźby, straszenie. Narzekacie, hejterzy narzekają, że stypa, że nuda, że nie da się oglądać, że, że żenada, że tragedia, że strata czasu, że po prostu muzyka do dupy, że mm, nie mam nic do powiedzenia, że, że chleję, że palę, że kurwa w ogóle masakra. No to przyjęłam do wiadomości to wszystko, wyciągnęłam wnioski i, i nie występuję, no. O co wam chodzi? Nie rozumiem. No, no takie zebrałam opinie. No to jak, jak ktoś chodzi do szkoły i mu nauczyciel ciągle mówi, do niczego się nie nadajesz, ty ośle, wypierdalaj ze szkoły. Żadnej klasy nie skończysz, zawsze będziesz miał u mnie dwóje, jeszcze po ryju dostaniesz, jeszcze ci policję wezwę, w psychiatryku cię za, zamknę i dom ci spalę. No to każdy by ze szkoły uciekł, prawda? Także po co ja mam robić te, te live'y i te podia? Myślicie, że nie mam nic do roboty, tylko pięć razy w tygodniu wieczorem siedzieć i słuchać wyzwisk w internecie, jakichś obcych ludzi w dodatku za sto złotych albo za darmo. Ja już wolę po prostu, ja już wolę po prostu dupy dawać pod dworcem, niż kurwa te live'y i podia robić. Albo wolę nic nie robić, zamieszkam pod mostem i będę żebrać. Albo nie wiem, będę kraść. <laughs> Po prostu wszystko jest lepsze, tylko nie te francowate live'y i te podia. Jest to okropne, mam już dość tego, naprawdę. Mam tego powyżej uszu, ale nie, jeszcze zrobię, naprawdę zrobię, bo uzależniłam się, brakuje mi tego, jak dłużej nie robię.
Oglądałam sobie takie filmiki, przypadkiem mi się otworzyły te reklamy tych moich live'ów i mi się smutno zrobiło, że, że teraz nie robię. Słuchajcie, odpocznę sobie trochę i będę jak nowa, no. Muszę sobie czasami odpoczywać, bo nie chcę zwariować do reszty przez was. A widzę, że już ze mną jest coraz gorzej, więc no muszę mieć, muszę trzymać rękę na pulsie, żeby potem miał kto jednak te live'y i te głosówki robić. No to tyle, taka, taka krótka uwaga.